Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Trine. Dzisiaj jeden gracz. E, nie, nie nagrały mi się ostatnie te um, ostatnie plansze, dlatego jeszcze raz będziemy musieli przejść Zamek Morskiego Głazu.
While in the caverns, Pontius had picked up some mushrooms, but Zoya and Amadeus persuaded him not to.
E, nie będzie, to jest długi, długa plansza i nie będzie ani jednego faila, no bo to wiecie, nagrywam za pierwszym razem, może sobie przybliżę klawiaturę, tu wszystko.
Amadeus had when he had made
Najprawdopodobniej będzie się lepiej nagrywać, chociaż mam to dosłownie przy twarzy, to nie wiem, jak to będzie.
Indeed. A beautiful day.
Wybieramy.
Royal's castle shouldn't be far now.
Dobra, idziemy nią. Hops, jep. Nie ma tu nic, no to wychodzimy.
There's some huge hairy fruit up in those trees.
Hop, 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 hop.
They're called coconuts. Hmm. So there's some huge hairy nuts.
A ja, hops, hops, hops.
No, they're fruit.
Tu.
Shouldn't they be called cocoa fruit then?
Wejdź tu.
I don't know.
Hop, hop. Ło. Oj, ty! Jak mi dzisiaj dobrze idzie. Zero faili. Coś nowego. I teraz to dajemy tu. I tu. A, zdążyłem. Szybciutko mi to idzie. Oj, boś, boś, boś. Nie no, mini bosik taki. W sumie jest be- beznadziejnie prosty. Tak, tak jakoś dla mnie to nie ma jakiegoś żadnego e, żadnego wyzwania. Zresztą nie wiem, co się stało, ale stoi i nic nie robi. O, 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 o. O lol, umarłem. O, już akurat, kiedy już mi umarł ten, to on musiał, po prostu musiał zmartwychwstać. O, akurat dead. Dobra. A ja jednocześnie spróbuję jeszcze wejść tutaj na górę. A, nie będzie z tym żadnego problemu. Mm, jeszcze tylko te. Teraz to to musimy rozwalić. Damy tu. Tu jeszcze jeden. I jeszcze jeden. Ua. I ku, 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 ku. Fajny motyw. Jak się tak to wszystko rozwala. Oj, oj, oj. Aha, dobra, myślałem, że nie ma, ale jednak tutaj jest. No i odnowiliśmy. Mm, to tak, to najpierw trzeba tutaj zatkać to. Tak, tu, dokładnie. Przechodziłem już to, no to mniej więcej wiem. O, jeszcze za wcześnie.
Oj, oj, dobra, idź. Trzeba to jakoś ogarnąć. Teraz. Stoi? Stoi. Dobra. Tutaj nie mam bladego pojęcia, co zrobić. Może tak? No chyba wydaje mi się, że coś takiego. Hops. Nie. Dobra, nie umiem przeskoczyć, więc... Kosteczki. Oj, lagi. Ej, a tu? Na dole? Nie, nie wiem. Skok. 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 I już tutaj nie ma problemu, tylko tu. O. Easy. Lightcik. Hops. Hops. Jeszcze raz. No, nie da się tam skoczyć. Trzeba tutaj na dół. Jestem pewien, że ktoś może dałby radę tam skoczyć. Pewnie tam jest jakiś bonusik, ale no, nie udało mi się. Rybcia. No, dobra, idzie. O, słyszałam jakieś... Nie myliłem się. Znowu on. Jest tak beznadziejnie prosty. Tylko tak się robi. Tylko w sumie w tej chwili. O. O. No i tak można go rozwalić, no właśnie. Ci już są bardziej trudni, bo jak oni zawsze są w dużych ilościach i to wnerwia troszkę. O, dobra. To akurat był mój błąd. O. Dobra, czekajcie, zobaczę, jak się nagrywa. Okej, jestem już. Dobrze się nagrywa. Idziemy dalej. O! Na górze jesteś jeszcze, skurczybyku mały. A masz. Czekajcie, a masz. Łamasz. Nie, jeszcze raz. Łamasz. To bardziej wyżej. Łamasz. O, poszło, ale nie da się nic zrobić. Hu! Nie, dobra, jeszcze raz. Hu! Dobra, umarłem. <laughs> Jeszcze wyżej, no to tu. Ło, działa.
Prawie! Jeszcze tutaj. Czemu jest tylko dwadzieścia klatek na sekundę? No, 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 no. Ho. Ua, aha, wiedziałem. Jestem super, mega. Dead. <laughs> Znowu. Albo już. Za pięć minut trzeba umierać. Oczywiście. A tu co mam zrobić? A wiem, co tu trzeba zrobić, ale ja nie mam wojownika. Muszę użyć parę razy. Albo zrobić taki trik. Hua, hua, hua. Mm. A, dobra. Już tutaj będę musiał przejść. Umarłem. I żyję z powrotem. Będę musiał w takiej pozycji. I... Hua! No, dobra. Mhm. I teraz muszę pierdyknąć. No właśnie. Następnie trzeba się wykazać refle refleksem. Nie wiem, jak to się mówi. No dobra, jednak nie. Albo tak. <laughs> No masz. Oj, ale fajny ten trik. O, ale brzydkie tekstury. No niestety muszę grać na najsłabszych. No, jednych z najsłabszych. A są takie gry, które gram na najlepszych teksturach. Choćby i Sonic. Na, jak na starym koncie, jeżeli ktoś wie, no to wie. Oj. Oj, oj, co ty tutaj zrobić? A wiem ciu. Nawet. Tylko mm, muszę tutaj wejść tym, wziąć sobie kokosa. Kokosy, kokosy. No, kokosie. A masz. Skurczybyku. A.
Aha, no to tak. Hm. Jak tu wejść tutaj, o? O, myśli, wezmę to sobie tu. O, mam plan! Ludzie! Odejdę. Hmm. Dobra, działa. Kokos wyszedł. Ale jakby to były dwa kokosy. Sko- o, znalazłem. Wezmę. Tu jest jeszcze jeden kokos. Może z ciebie też będę mógł wziąć. Kokos. Z kokosami mi się zawsze Indiana Jones kojarzył. Dziwne skojarzenie. O, tak. Ops. Ho! A, wiedziałem. Fajnie. A tu na górze ten... Hm. Już muszę tu dojść. Tutaj nic nie ma. Nie bij. Oj, coś mnie wolniło, ale sobie na lajcie przeszłem. Hops. O, coś tam jest, trzeba to zdobyć.
My sister is sweet, while I am unseen.
No i e, siostra skrywodowa, że ona jest słaba, <laughs> to ja jest królowa.
But she is not strong. I should.
A, fajne. No, szybko. A masz. No, Jesus! Znam ludzi, którzy tak rysują. E, e, tak o. No, czekajcie. O, tak. Kwadrat. A ja rysuję tak. No to nie jest kwadrat, tylko to jest prędzej kołko. Ale cóż. <laughs> Mogę sobie na to pozwolić. Jakby w tej grze były, było można robić kółka, to bym musiał już naprawdę robić kwadraty. Teraz nawet jak robię kwadraty, to robię kółka, więc... Mm. No tak. I jednego już mamy z głowy.
A masz. A masz. Jeszcze raz. Hops. No, ładnie.
This is going to require timing.
Dobra, umrę. Wiedziałem. Znowu. Czyli one są najgorsze. I już. No, wiedziałem. Dałem radę. W końcu. Ha, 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 ha. What the, what the. Uff, zaczął pada.
What dreadful weather.
Pada de śnieg, pada de śnieg, pada da da śnieg. Oj, spadłem gdzieś bardzo nisko, na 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 na. Hej. O, depczę po tobie, o, dedłeś. O, po tobie też. O, tobie też. O, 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 o. I tobie też. Jakieś zło nieczyste. I tu. Masz. Zejdź na dół. Szybko! No. Umarłem. To chyba trzeba w to pierdyknąć, jak zawsze, a masz? Wiedziałem. Jestem super. Um, teraz tu, to, to. Albo nie. Nie tak, tak, o, ho. No, wiedziałem, że tak. <laughs> Wiedziałem, że jakoś tak. Um, trzeba teraz będzie wejść tutaj na górę. To tak, co? To, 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 to. No, to, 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 to. Już jestem pewien, że nie spadnę. I teraz to, to. Nie wal. Piwa daj, piwa daj, piwa dal, piwa daj, piwa... Tarcza! No bo dobra, jednak to była taka słaba tarcza. Mróz. Mróz. Sru, fru, sru, fru. A masz. Hops. No i odsruował się. No dobra, już nieważne. Rozwaliliśmy to, co przeszkadzało w mechanizmie. Sru. Sru. Uuu, da się! Umarłem, wiedziałem. Zaraz już będzie na serio problem, żeby tutaj jakoś przejść. To, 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 tu. Znaczy, że tylko trzeba na te górne uważać. A tak to easy. No łatwo to akurat. Myślałem, myślałem, że będzie trudniejsze. A, no to trzeba to chyba zrobić magiciem. Wow, wow, mo. I na dół. Wow. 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 I kolejny krab. Wow.
Mm. Nic tu ciekawego nie ma. Tylko jest do nabierania powietrza. Chyba. Tak się wydaje. Mm. Czyli jakoś by się dało tutaj wejść, ale to chyba muszę zrobić tak. Tak już. Tak już. O, widziałem. Ha, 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 jak jestem super.
Did you know that the octopus has three hearts? Hey, it's just like us.
Mm. Chyba. No dobra, nie chyba. Jeszcze raz. Chyba, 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 chyba. Ja. I teraz tło. Sobie ją. Sobie. Hit.
Thank you, Mister Octopus.
Leniwiec. Co ja robię tu? Uuu, co ty tutaj robisz? Jak ja lubię tego aktora.
Look, Lady Rosabelle.
Ostatnio było chyba dwudziestolecie, czy tam pięćdziesięciolecie, odkąd nagrał pierwszy film, czy coś takiego.
Zoya, a noble lady like her wouldn't tell lies.
Nie wiem. Coś takiego było. Nie znam się. Aha, zrobiłem dla was tarczę, rozwaliłem ją. W końcu macie szansę mnie zabić, ale nie dacie rady, jestem koks. Pod każdym względem. No, dobra. <laughs> Pomyliło mi się. <laughs> Ja jestem koks. Jestem super mega koks. Sami do siebie strzelacie. Nie, w sumie zamrozić ich raz i już bez problemu. Tylko żebym nie umarł. Jak zdechnę, będzie problem. O nie! O, prawie. Dobra, umarłem. Nie wiem, jak ja mam to przejść, ale chyba sobie po prostu ucieknę. Chyba nie będą się jakoś specjalnie bulwersować. Nic strasznego nie zrobiłem, tylko po prostu sobie uciekłem. Mm! Dobra, zdechłem, pech, ale ty też zdechłeś. Plusik. Czemu gra mi idzie cały czas na dwudziestu F P S-ach? Dobra, no może nie cały czas. Teraz mi idzie na sześćdziesięciu, ale znowu teraz na dwudziestu, no.
Chociaż w sumie to i tak, i tak, kiedy to YouTube sobie przygarnie do siebie, to i tak, i tak będzie szło. Tylko tam dwadzieścia F P S-ów, tak zawsze jest. Że YouTube strasznie... To trzeba... Musi być to specjalny format. Dokładnie nie wiem, jaki to jest format, ale jest jakiś. Kiedyś kolega mi o tym mówił, że jest format, którego naprawdę YouTube nie zepsuje. Ale Boże, co to był za format? Nie mam bladego pojęcia. Albo może mam F L V? Nie, F L V w sumie też spieprzy. Już każdy prawie spieprzy, oprócz tego jednego. Ale nie powiem jaki. Wszystkie gwiazdy nim nagrywają. Wszystkie teledyski są nim nagrywane i takie tam. To wszystko tym formatem. Ale to chyba nawet jakoś specjalnie... O, dobra. Do góry. A tak. O, ładnie. I coś teraz stanie? Uuu, wyrosła aż spod kamieni. Wyrósł ładny kwiatek. Będę mógł skakać. Uuu, albo dobra, nie. Uuu. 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 Pa. Pa. Ma. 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 Dobra, działa. O, kiwi. Wydaje mi się, że nie będzie z nim specjalnych problemów. O, tak go trzeba nawalać. Patrz, ilu H P stracił.
Leave this castle or face my hammer. Yes, you.
Szkoda, że to nie było tak jak w Harrym Potterze. Oj, patrzcie! Zamroziłem go w ostatniej chwili. Szkoda, że to nie było tak jak w Harrym Potterze, załóżmy.
I'll keep you posted
W Harrym Potterze był zarąbisty motyw.
For Her Majesty.
W ogóle, co, co ja mam teraz zrobić?
And our everything will soon be safe.
Wziąć może jego maczugę?
Shall we head back to the Uh-uh, not so quick.
Nie. Jak właśnie jak w Harrym Potterze, że bierze się tą maczugę, wali mu w łeb i już.
I want to take a look around first.
I po potworku.
Must we?
Ty, ale co ja mam teraz zrobić? Aha, lawina spadła. Myślałam, że to ja muszę tą lawinę zrobić. No jak nie miałem wojownika, no to jak niby miałem to spowodować. No. Ja hop. Ja hop. I teraz się wyciszam. Czekajcie, bo teraz będzie filmik.
Look, this is Isabel. It's got her name on it.
A idę na dół po coś do jedzenia. Czekajcie, a wy sobie wiecie, słuchajcie.
Isabel's sister. The one who used to own the porter market.
No to dobra, komentujcie, subskrybujcie, linkujcie, łapkujcie, oceniajcie.
So where is she now?
Cześć.
It's imbued with great power. I could use it to bring you back and restore the kingdom. Come on, let's follow it.
After the battle with the goblin.